Halleluja. Słowo Boże mówi, że Pan jest duchem. Tam, gdzie jest Duch Pański, gdzie y, ludzie poddają się pod kierownictwo Ducha Świętego, tam jest wolność. My czasem, czasem myślimy, że tam, gdzie jest Duch Pański, tak automatycznie jest wolność. Duch Pański jest i On wpływa na nas, chce na nas wpływać, chce nas przenikać, wypełniać. Jeżeli otwieramy się na Niego, to On przynosi Bożą chwałę, przynosi wolność, przynosi zwycięstwo. Ale jeżeli jesteśmy, nie jesteśmy wyczuleni na Ducha Świętego, jeżeli jesteśmy zamknięci, jeżeli nie oczekujemy nic, jeżeli twój i mój umysł jest rozbiegany, myślisz o wszystkim innym, nie o tym, co pochodzi od Pana, to nie wejdziesz w to, co Duch Święty przynosi. Duch Święty jest niesamowicie delikatny. On przychodzi i On dotyka delikatnie naszych serc. Kiedy przychodzi Duch Święty, przychodzi z Nim Boża obecność, przychodzi miłość, przychodzi Boże życie, przychodzi Boże światło. Kiedy przychodzi Boże światło, to w tym świetle możemy zobaczyć to, co jest właściwe i to, co jest niewłaściwe. Możemy zobaczyć to, co Bogu się podoba w moim życiu, w Twoim życiu i co Mu się nie podoba. To możesz widzieć tylko dzięki Bożemu światłu, które przynosi Duch Święty. Jeżeli Ducha Świętego nie ma, nie ma możliwości wchodzić w Bożą prawdę, nie ma możliwości, aby zobaczyć, co się Bogu podoba, a co nie w Twoim czy w moim życiu. Wierzę, że Duch Święty tutaj jest i dzisiaj każdy z nas może doświadczyć bliskości z Bogiem, Jego miłości, Jego obecności i Bożego życia. Jeżeli myślisz, że każde spotkanie jest takie same, niewiele się dzieje w Twoim życiu, że przychodzisz, pośpiewasz, posłuchasz słowa, idziesz do domu i nic się nie zmienia, to tak samo będzie i dziś. Ale jeżeli zobaczysz, że Bóg jest obecny tutaj, jeżeli postanowisz otworzyć swoje serce, otworzyć się na Ducha Świętego, na Bożą miłość, na Bożą prawdę, na Boże życie, na Boże światło, na to, kim On jest, to On przyjdzie. Po prostu Bóg przychodzi. Tam, gdzie są serca otwarte, gdzie z serca mówisz: Panie, ja chcę doświadczyć dziś bliskości z Tobą, chcę doświadczyć mocy Twojego słowa. Panie, ja nie chcę być taki sam, ale chcę być przemieniony dla Twojej chwały, Panie, aby chodzić Twoimi drogami i uwielbiać Cię we wszystkim, co robię. Kiedy otworzysz swoje serce i powiesz Mu to w, w szczerości, to On przychodzi i Cię wypełnia. Dzisiejszy dzień nie musi być taki jak każdy inny.
Może to być dzień takiego przełomu w Twoim życiu, uwolnienia, uzdrowienia, Bożego głodu, Bożej tęsknoty. My sami z siebie nie jesteśmy w stanie wykrzesać takiego Bożego głodu, głodu słowa, głodu modlitwy, ale Słowo Boże, Słowo Boże mówi, że to Bóg daje. Bóg daje chcenie, pragnienie, głód, łaskę ku wykonaniu. I wierzę, że tak będzie się działo.